Kiedy rano wstałem, w okienko spojrzałem i kutasa ujrzałem. I w chujwiecowa uwierzyłem. Prawie się udało zrymować, prawie udało się z tego zrobić prawdziwe arcydzieło, moi drodzy. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Spore, gdzie towarzysz Chujwiecow, najbardziej radziecka postać w całej historii świata, na najbardziej radzieckiej planecie w całej historii uniwersum tego, czyli na planecie ZSRR, prawdziwie czerwonej, tak samo czerwonej jak towarzysz Chujwiecow. Pokazujemy, kto tu tak naprawdę rządzi, już zabijając wiele, wiele gatunków. W tym momencie, moi drodzy, Chujwiecow przeprowadził się razem ze swoją całkiem uroczą familią. Co prawda małe chujwiecowki wyglądają jak takie <laughs> mega potwory. <laughs> Totalne maszkarony. <laughs> No po prostu czuję, że Basia to jakby mnie nie dupcyła, to by nikogo nie dupcyła. <clears throat> W każdym razie towarzysz <clears throat> przepraszam, towarzysz Chujwiecow ma szansę zawojować świat. Ma taką szansę, ma ku temu predyspozycję, moim zdaniem całkiem, całkiem ogromne. Najpierw oczywiście zaśpiewajmy Stefanowi, razem z Stefanem będziemy <clears throat> atakować innych, no bo sami nie mamy specjalnie szans, więc lepiej zawsze w teamie to odwalać, tym bardziej, że możemy mieć dwuosobowy team. Skoro możemy mieć dwuosobowy team, no to warto z tego skorzystać. Pięknie, tośmy pośpiewali. Barbara, ja widzę, że ty cholera, zostaw mnie, Basia, idź sobie, bo ty jesteś opętana. No to jest po prostu nimfomanka, no ludzie, przecież ona by ino dupcyła i dupcyła. No to zyćce, a jako ino trochę nie. Dobra, poszukajmy jakichś słabiaków, bo powoli się robimy głodni. Ci mnie nie lubią, ale są słabymi klopsami. <clears throat> Przynajmniej tak wyglądają chociaż. O, ale nie, tutaj to musimy. Tutaj to, słuchajcie, to my tu musimy, niestety. Dlaczego? Dlaczego? Ano dlatego, że tutaj jest bardzo dużo, bardzo dużo tutaj tych wszystkich szczątek, szczątków, szczątek, ja pierdzielę, szczątek. Dobra, zjedz sobie, chuj wie co, spokojnie, nie krępuj się. Dobra, napierdzielamy w tego teraz. Jeps, i trójeczka, jedyneczka. Przydałby się alfa, ale go tutaj nie widać nigdzie. Nie, nie, ty tam zamknij dziób, zjedzcie sobie coś, spokojnie, sobie najedź się, najedź się. O, i mamy alfę, dobra, chodźcie na alfę, idziemy na alfę. Słuchajcie, alfę trzeba zniszczyć, bo alfa to jest jednak, wiecie, ten najważniejszy, bo od niego się dostaje mnóstwo fajnych itemków. No się mnóstwo, zawsze jeden, nie? Jeszcze dwóch musielibyśmy opolować, żeby to miało jakiś sens. Na chwilę obecną tam jest jeden. Szkoda, że nie mam tego. Szkoda, że nie mam tej plujki mojej fajnej. Okej, jeden pad. Jeszcze jeden. Wie co, spokojnie, nie krzycz tak na innych. No Jezus Maria, ja wiem, że ty jesteś patan, ale przesady. Okej, no nie ma nikogo innego, no w takim razie musimy posprzątać, a tutaj jest naprawdę świetna wylęgarnia, więc trzeba to... W ogóle nie patrzyłem, co w sumie dostałem. Teraz mamy galoptator za szarżę 3, o, świetna sprawa. Jakieś chwytaki, gryzator, dostaliśmy 4 gryzajki, fajnie. Tutaj mamy Nie wiem, co mamy. To jakieś oczy. A to oczy są do pipy, za przeproszeniem. Chuj wieców już ma najlepsze oczy na świecie. <laughs> Patrzcie, jakie słodko płaci. No jaki ty jest taki słodziutki, taki bym ino pocałował w te ząbki ładnie takie. Dobra. <clears throat> Tośmy se w przypadku sów? Nie, żabociarzy bym chciał. Ale tu nie ma już żabociarzy, więcej ja nie widzę. Dlaczego, towarzyszu chujwiecowie, idziesz do tyłu? Do przodu! Zawsze do przodu! Nawet jak się cofasz, to do przodu się cofaj. Tak jest, tak mówi wujek Stalin. Ja mu wierzę, wujcio nigdy nie kłamał. No dobra, raz mu się tam zdarzyło, no raz powiedział, że Katyń to nie jego. No i tam raz i zaraz mu wypominają, o kłamca, ham, prostak będa, prospolita. Dobra, jeszcze coś tu sobie zjem, chociaż to jest takie troszkę podtrudkowate, więc na razie słabo, ale opierdolem, no. No nie wiem, gdzie są tamci, no gdzieś mi uciekli. Dobra, w każdym razie eksploracji ciąg dalszy. Nie udało mi się tego gniazda zniszczyć, no bo gdzieś mi uciekli, no i nie wiem gdzie. No ja bym wiedział gdzie, to bym ich zaatakował, ale niestety tego nie wiemy. W każdym razie starajmy się... Ojej, to jakiś prawie jak deltozaury, ja pierdzielę deltozaury. Słuchajcie, wiedziałem, że takie cuda się tutaj dzieją. Okej, no ale tam <clears throat> olał tych bambusów. Nie, nie atakuj mnie, bądź moim kumplem, ja cię nie zaatakuję, nie zaatakuj mnie, pamiętaj, kochajmy się. Kochajmy się jak bracia, szanujmy się jak bracia. I kochajmy się jak mastodonty. Nie wiem, jak się mastodonty kochają. Ojej, mamy alfy, lodostwory. Dobra, wydaje mi się, że dobra opcja, bo też mają tutaj jakieś fajne rzeczy. Jeps, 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 tak jest, zmasowany atak na skurwysynów. Dobrze. Uwaga, jest tutaj kolejny. Dobra, to już nie jest taka łatwa walka, bo tutaj mają przewagę liczebną. Skurczysyny jedne! Tak jest, dobra, zabity, mamy rękusa dostaliśmy, okej, jeden. To już nie jest tak łatwo, że sobie zabijesz jednego i koniec. Dobra, uwaga, to jest alfa, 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 Centauri. Jeps, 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 1, 2, 3, 1, 2, 3, no po prostu masuje jak nie jedna masażystka za 150 zł. Jest, proszę państwa. Dobra, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Ucieka, gonić go, gonić, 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 nie ma ucieczki, kurwa, zabijamy, zabijamy. Uważaj na ćwiry, bo ćwiry mnie zaatakują, ćwiry są wstrętne. Dobra jest, zabity jak pies, jak kanalia. What the fuck? Meteoronty! Matko! Co się dzieje? Koniec świata! Meteoryty, ja nie wiem, gdzie to spadło. O Jezus, leci meteor! Ale pierdolnie. O matko, deszcz meteorytów. Gdzie to leci? A, ja nie chcę umrzeć! Ratujcie mnie! <laughs> Bogdan, Andrzej, Roman, Stanisław, kochani moi, gdzie wy jesteście? Co tu się dzieje? Umieramy, umieramy, koniec świata nadchodzi, planeta nam się na łeb wali. Szybko, lawiruj, lawiruj, lawiruj. Dobrze. Udało się. Zjedz to.
O, tam jest jeszcze jedna rzecz. Jejku, ile mamy tego DNA. Będziemy mogli teraz się tak upgrade'nąć. Tak się upgrade'nął. Będę takim mega potworem, takim zakapiorem. Po prostu ludzie będą srali na sam mój widok. Mam 378 DNA. Nie no, tak naprawdę jest to niewiele całkiem. Chujwiecowy. O, aha, bo to jest... Dobra. Ja mówię, nie ogarniam tego interfejsu. No się ogarniam interfejs, ale nie ogarniam tej minimapki. Ona dla mnie jest tak nieintuicyjna. Właśnie nie wiem, czy ona wskazuje mój obrót kamery, czy obrót chujwiecowa. I to już jest... Sam fakt, że nie wiem, to już jest fakt, że to jest nie najlepszy interfejs. Dobra, ćwirniaki trzeba skasować. No proszę się, no wyglądałem jak takie szwaby, no. Jedz, zabity. Pierdol trochę. Kurde, smakuje jak kurczak. Dobra, lecimy na tego ćwirniaka, jedz. Tu są te krokoliszki. W sumie dalibyśmy chyba sobie im radę teraz. Nie krokoliszki, Jezus, ja pieprzę. Są te mastodonty wstrętne. Ej, uciekają, uciekają. Ej, to lata, ale jazda. Ty jesteś alfa, jesteś alfa ćwirniak. I uciekłeś mi. Zabij małe, zabij mu małe, zabij mu małe. Dlaczego uciekacie do jakichś tam krokokliszków? Oj, uwaga, bo się rzucił. Agresywny samiec. Agresywny samiec na horyzoncie. Nie wchodź tam, chujwiecow! To jest niebezpieczne, uważaj, bo ćwir, ćwir! Ćwir, zabij ćwira! No zabij ćwira! Ja pierdzielę, ale mnie upierdolę! Uciekaj! Uciekaj! Chujwiecow, uciekaj! Zostaw towarzyszy na pastwę losu. Dobrze, ja zabiję tego. Dacie sobie radę, ja tego zabiję. Dobrze. Tak jest, zabity. Zjedzmy to. Zabili kogoś? Nie, nie zabili. Nie idź tam, chujwieców, bo cię opierdolą, tak? Zostań tu przy mnie. Jeszcze jeden ćwir ćwirek. O, jest ćwir ćwirek. Dobrze. Nie, to martwy. O, tu jest żywy. Trzeba go zabić. No, młody, słodko wygląda, wiem, no ale niestety. Niestety trzeba było upierdolić. Jest! Ewolucja, motherfuckery! Chociaż chujwieców już jest i tak doskonały. I have a brain, motherfucker! Brain! You means something. That means something. Ale mam brzydką fryzurę dziś. To nie uczesałem się. Ojej, całe to DNA powędrowało do twojej głowy, a myślałem, że pójdzie w cycki. Super wielki mózg oznacza, że możesz dodać trzeciego stwora do swojego stada. Dobra, fajna rzecz. Mam 44 hapca. No chodźcie, cwaniaki. Nie, no po prostu nie, no. Pyskowali. Pyskowali, zaatakowali mnie, wstrętne gady i potwory, ja idę gnoi zabić. Tutaj. O, tego, tutaj ten się prosi aż. Dwójeczką, proszę państwa, dwójeczką. O jest, a to nie ma szans. Tego małego, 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 proszę bardzo. Krokośpiornice jakieś. Masakrowany jak pies. Dziękuję bardzo. Dobra, ten się widzę rzuca. Wieśniak jeden. Jedyneczka, trójeczka, dwójeczka nieaktywna, jedyneczka, jedyneczka, tak jest. Jedyneczka, jedyneczka. Na, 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 na. Zawsze w zerówce oglądaliśmy. Bardzo fajna jedyneczka była. Chodziliśmy, w sumie zerówkę mieliśmy na probostwie, a Zerówkę mieliśmy na probostwie, a no się nie chodziłem do katolickiej szkoły, nie, nie. Tylko zerówkę mieliśmy na jakimś tam budynku przy kościele i musieliśmy chodzić do szkoły właściwej, bo myśmy nie mieli telewizora, oni mieli telewizor i... No i tak to nam życie wesoło płynęło. <laughs> O, zobaczcie ile dynców. Jejku, bym to wszystko przegapił, trzeba było ich dawno temu już zmasakrować. A tu jeszcze coś było, czy mi się wydawało. No jest, tej patrzcie w tym drzewie. Ale skampione. Ale mega skampione, w życiu bym tego nie znalazł. Tam jakieś ozdobniki. O, ale tu są jeszcze jakieś. No, to już nie są takie małe patańce. No, ale wydaje mi się, że możemy zaryzykować, spróbować ich zmasakrować, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja się zacznę od tego. No mamy 44 hapca. Wydaje mi się, że damy radę. Chociaż to nie będzie łatwa bitwa, no nie oszukujmy się. Ale jesteśmy w przewadze. Dopóki oni nie są w przewadze liczebnej, to jesteśmy lepsi. Zjedz coś, tak? No gdzie tam leziesz? No kuźwa, w sam środek gniazda głupiś, czy co? Spokojnie. Najpierw wyłapujmy pojedyncze... Jezus, wyłapujmy pojedyncze jednostki. Tak jest. Zaatakuję, kuźwa. No nie uciekaj, no. Tak, hurtem, hurtem, panowie, no nie każdy na solo, no solowy nie wygra. Zobacz, jaki on jest patan. Zjedz sobie, spokojnie. Nie wpieprzać się na chama i wygramy. Dobra, dwójeczko, panowie, dwójeczką, tam jakiś dzieciak jest, to jest alfa. Musimy alfę zniszczyć, ja chcę fajne itemki. Takie, żebyśmy mogli zrobić prawdziwego skurwiela motherfuckera. Dobra. Trójeczka najlepsza, trójeczka zabiera najwięcej. Dobra, gonić go, gonić go, gonić go! Tak jest, dwójeczką, gonić go, to trójeczka, trójeczka. Dobra, dostał, zabić młode, zabić młode, bo to jeszcze jaja zniesie i co? Zabić to! No kurna, biegnij, no. Dobrze. O kurde, mam trochę mało hapca. Oj, mam mało hapca w ogóle. Wow, oj, oj, to się może dla mnie źle skończyć. Dobrze, że jesteśmy w przewadze. Mam 11, dobra. Chwila, ja się muszę zjeść coś. Ej, bo mi zginie koleś, bo mi zginie koleś. Dobra, bij go, Lesia, bij go. Dobra, ja już go biję, już go biję, tak jest, jest, wygrywamy to. Nie umrzesz, nie umrzesz, nie umrzesz, spokojnie, nie umrzesz, nie, dasz radę, dasz radę. Dobra, żyjesz, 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 żyjesz. Tylko teraz jeszcze byśmy musieli znaleźć jednego. Ja nie wiem, gdzie jeszcze jeden jest. Jejku, i nie uda mi się zniszczyć go. Szkoda. Myślałem, że się uda, no. Nie no, trzeba tego jednego jeszcze znaleźć. Gdzieś tu powinien być w okolicy. Nie no, trzeba było to zniszczyć. Zobaczcie, ile tutaj jest kuźwa zajebistych itemków. No się nie wiem, czy zajebistych, ale na pewno jest całkiem ich tutaj sporo. Dobra. No gdzie jest ten jeden? No ja pierdzielę, znowu jednego mi brakuje. Zawsze mi jedno zostaje. W każdym razie tu już nikogo nie ma, no ale się odrodzą niestety. Nie dostaniemy DNA, a ja ich nie wiem, gdzie ich szukać.
Zdrowie, o, proszę bardzo. Się przyda. Zrobić patańca. Kurde, ale naprawdę mega mamy tych elementów. No się wiadomo, żeby to wszystko mieć, to byśmy musieli wszystkie tutaj te zakątki przetrzepać. O, nie wiem, czy ja warto? No chyba warto, dostaniemy DNA. Tak czy owak, żeby ewoluować, musimy zabijać. No takie jest prawo dżungli. A poza tym nie damy rady, bo tutaj jest ich tak za mało, żeby dostać DNA. Ale zabijemy sobie alfę, za którego dostajemy item. Mógłbym iść jeszcze w sumie po... No czemu nie bijesz? No goń go, no. Dobrze, zabity. Okej. No nie dostaniemy niestety znowu DNA za to, bo tu za mało jest tego typa. Ale to jest nieistotne, bo dostaliśmy itemek i dostaniemy jeszcze te dwa itemki. Ekstra lot, skok, super. O, może chuj wieców powinien latać. No, w sumie nie wiem, jak te latające stwory wyglądają i jak się zachowują, jak się sprawują w ogóle jako tako. O, no to panie, tutaj to nie za bardzo. Nie, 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 to jeszcze nie ta liga, nie ta liga. No ten poziom. Idziemy, chuj wiecowy. Trzeba było wyewoluować. Mamy 617 tego. No ale jak będę chciał wyewoluować, to znowu się ten... Znowu się przeniesie moja rodzina. Ja nie chcę się znowu przeprowadzać, mamo. Pani chuj wie co w Barbaro, nie przeprowadzajmy się. Chodź tam jeszcze. Chodźcie tam najpierw. Najpierw jeszcze tu zrobimy porządek. A bo ja ich zabiłem ich. Ja już ich żabciarzy przecież zabijałem. Aha, wystarczy jeszcze jednego. O, to z tym bardziej warto. Jednego sobie zabić i po zabawie, no. Proszę bardzo. To warto było, bardzo. Dziękuję. Tego już nie ma. Co tam mamy? Dakertory. Dobra, idziemy na te drakertory. O, tu są. Jeszcze 5 bym musiał upolować. Dobra, spoko. Damy radę. Wow, a zmasowany atak. Dobra, zabity. Na alfę, na alfę dakertory. Na alfę. Na alfę, drodzy. Uciekać, gdzie pieprz rośnie, wieśnioki. Wow, UFO go porwało! Jezus Maria, tu UFO lato! Tu UFO są! Ja pierdolę! Co tu się dzieje? UFO, a porywają ludy! Uciekaj! Też będziemy mogli tak latać potem, tak spoilerując. Zresztą nie wiem, co tu spoilerować, bo to chyba każdy widział tę grę. Byle mnie nie porwali. O nie, znowu porwali! Porywają! Uciekaj! Na się tam nie uciekaj, tylko masakruj tam uciekaj.
Nie uciekniesz. Dobrze, bij się, bij. Tak nie masz szans. Dobra, zabity. Jeszcze jeden. Idź sobie, ufok. Nie lubim cię. Nie lubim ciebie, boś ty gnój. O, znowu porwali. Trzeba stąd spieprzać, bo porywają te stwory. Jej, urok. Super. Bardzo nieprzydatna rzecz w moim przypadku, bo ja wiem, że jestem urodziwy. Złe UFO. Atakowało moje potworki. Smutno mi. Dobra. Wracamy do gniazda i zrobimy prawdziwego motherfuckera. Chociaż nie wiem właśnie, czy już, czy jeszcze nie. Ej, Basia. Widzicie, Basia się skampiła. Basia nie jest głupio. Tak jest, dawaj Barbara, wiem, że na to czekałaś całe dnie. Tak jest, dajesz Basia, dajesz, Barbara. Barbara! Ty to jesteś jednak dziewoja piękna i te usta, oczy. Ty to jesteś Basia piękna dziewoja. O! A cóż to? Mały wypadek przy pracy. Basia. Nasza przyszłość. Wow, ale mamy tych elementów. No przecież nie, bo zobacz, a no się nie, no bo tutaj nie możemy tego mieć, bo my jesteśmy mięsożerni. Ale mamy na przykład ugryzienie na piątce, moi drodzy. Ugryzienie na piątce, rekino dźwiedzia. O kuźwa, to jest pataństwo. Dobra, to będziemy usta wymieniać? Właściwie to nie wiem, bo w sumie to mamy na którym poziomie? Na trójce, to całkiem spoko. Oczu nie kupuję, bo to nie warto. To też nie warto, bo to nie daje nam nic innego, to już mamy wszystko. Ewentualnie coś do mordobicia, nie? To tu mamy za ciosy, na trójce mamy ciosy i tu mamy cios na hakusiu. Na czwórkę mamy cios, fajny cios, dobrze. To mamy kopytora, szarża na czwórce, szarża trójka, no kopytor by też byłby spoko, nie? To już by były dobre rzeczy, a potem byśmy resztę sobie dali na takie, wiecie, na cios to nie, bo to daje tam poziom pierwszy, to tam do dupy. Dalibyśmy sobie takie upgrade'y typu zdrowie, nie? Właśnie, zdrowie byśmy sobie podnieśli za 150. Dobra, to bierzemy to, wywalamy tobie, damy ci to. Ja wiem, że no kurde, znowu właśnie się troszkę to powtarza, nie? Bo no bo sztyksownica miała dokładnie to samo, też ten sam nos, no ale wyglądała znacznie gorzej, no nie oszukujmy się jednak. Sztyksownica było gówno w porównaniu do tego. O, tego byście się nie spodziewali, nie? Dobra, wymieniamy ci to. Damy ci łapki, damy ci te łapki z najwyższym ciosem, jaki mam obecnie, czyli mam cios 3. Dobra, to te łapy mi oddaj, a te łapy se weź, ale troszkę większe. O, te mogę powiększyć. Oj, teraz wyglądasz jak prawdziwy rozkurwiator dzielni. Dobrze.
Teraz ci damy jeszcze jakieś fajne kopyta. Tu masz szarża 4, my generalnie mamy szarżę 3. No to lepiej, nie? No to bieremy, to dawaj to, już nie wyglądasz teraz jak kurczak. Teraz już wyglądasz jak taki słoń ze szponami, trzeba przyznać. Okej. O, masz fajne, fajnie ci te kulki podniosły, fajnie. O, teraz fajnie wygląda. No okej, no i teraz mamy takie opcje, żeby sobie poulepszać zdrowie, nie? Możemy sobie zdrowie dać na poziom czwarty, osteopłyty. Tak, to teraz, a jak będą dwa? Nie, to już się nie zwiększy, nie? A jak teraz to wezmę? Aha, czyli to jest poziom maksymalny, czyli jeżeli mamy osteopłyty, to mamy czwarty poziom, prawda? A może bardziej to? W sumie bardziej to by pasowało, takie rekinowe, nie? Okej. Jak mamy osteopłyty, to mamy czwarty poziom i już większego poziomu nie będziemy mieli. Okej, ja bym chciał tylko trochę tak... O, może coś takiego, ej. Nie codziennie. Okej, niech będzie. Wygląda jak trochę mały kotek, nie? Dobra, co my tutaj mamy? Zdrowie to już było, szybowanie. No generalnie nigdy nie miałem szybowania, może... <laughs> Ja pierdolę, towarzysz chuj wie co. <laughs> Motylek. <laughs> Okej, chuj wie co, bo teraz umiesz latasz. Nie <laughs> wiem o co mi to, ale niech se będzie. Dałem mu jeszcze plujkę z plujkę. O, piramoida. No, bo ci brakuje tutaj na tej kicie coś, nie? No właśnie, też mi się tak wydawało. Okej, daj te kity większe, takie szatańskie. Dawaj to. O tak, teraz jesteś masakrator. Teraz i latać możesz i wszystko. Pełen serwis, motherfucker. Pełen serwis. Okej, jesteś świetny, chuj. Jak zawsze. No jeszcze się uśmiechnął. Jestem ciekaw, jak to będzie latać. No nie wiem, jak chuj wie, co wy będą latać. To dla mnie jest dosyć niewyobrażalna rzecz. Ale ładne, latające chuj wie co wy. Te big łapy, muscle, te giry takie, patany. I Barbara. Nowe gniazdo! Minimapa, dobra, ja nie chcę na razie. Ja chcę na razie pozyskać teammate'ów. Chodź, teammate, musimy sobie pośpiewać. Już udało ci. Aha, dobra, ty już jesteś mój teammate. A ty jesteś mój teammate? Też. Nie, nie jesteś. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, Basia. Basia, to jesteś Basia? Nie wiem. O, widzisz, tak się wywiera wrażenie. Ja chcę zobaczyć, jak to lata. Chuj wiecowy do boju. No trochę jesteśmy za ciężcy do latania. <laughs> Ale trochę latamy.
Ja pierdzielę! <laughs> Szwadron śmierci! Tu, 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 tu. Mamy sprinta, ale mamy też szarżę, którą wykorzystam chociażby teraz. Masakrując ścierwa! Tak się masakruje, proszę państwa. Tam jakieś malutkie tylko są. Pierdzieli dupą. Ale tak, pozabijać wszystkie, które się da. Co z tego, że małe? Już ich nie ma. Atakować, tak jest. Mamy po to plujki, żeby pluć. Tego też. <laughs> Prawdziwy dział śmierci. <laughs> Dobrze, zmasakrowany, pięknie. Jeszcze tu żyje, uwaga. Dobrze. O kurde, trzyma się dosyć mocno. Ale moi to są zabójcy, nie? Dobra, dostaliśmy szarżę na piątce. Kurde, nie miałem szarży na piątce. Kim wy jesteście? Ej, trzeba ich zabić, trzeba. Dobra, najpierw się nawpierdzielam. I w sumie już jest 23 minuta. Matko jedyna, taki długi odcinek. Nie powinien być taki długi. Długie odcinki są słabe, o nich nie ogląda. Podfrunę. Hehe. <laughs> Szwadron śmierci chuj wie co. Dobra, moi drodzy, ja wam bardzo serdecznie dziękuję. Oczywiście nie zapomnijcie o tańcu i latańcu i lajku. Ja was mam nadzieję zobaczyć już niedługo w następnym odcinku i do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!